Siema, z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Stranded Deep, czyli gra, która nie jest The Forestem, tak. E, Okej, co ostatnio robiliśmy? Ostat-, w ostatnim odcinku budowaliśmy e, schronienie dla nas i teraz w takim razie będziemy to schronienie, myślę, kończyć. E, jedną rzecz chciałem jeszcze zobaczyć na szybko. Nie to. Mm. Inna rzecz. Próbuję coś znaleźć na klawiszach, ludzie. Um, tak, opcje sobie zobaczę w takim razie. Opcje generalne, niegeneralne. Graficzne, input, tak, to chciałem na pewno zobaczyć. A chodziło mi dokładnie o jedną taką rzecz jak zegarek. Zegarek jest pod F-em, tak? Zegarek mi pokazywał, czy mi się pić nie chce? Jakim cudem miał mi pokazywać, czy mi się pić nie chce? Ale jeden dzień przetrwany, mody jakieś, nie wiem, czy możemy coś zmieniać. Ogólnie mo- moglibyście napisać, jak to jest z tym zegarkiem właśnie. Eee, dokładnie. Ale okej. Może na początek sobie coś byśmy zjedli, na przykład jakiegoś kokoska. Eee, tak, wypijemy sobie, żeby nie było. Eee, możemy jeszcze wypić, czy nie? Nic. Nic z tym nie zrobimy w takim razie. Dobra, nie, no chyba dalej można z niego pić, ale... Czy nam się aż tak chce pić? Nie mam pojęcia, szczerze. Nie, nie wiem, w którym miejscu to jest po prostu ludzie ten. Eee, w którym miejscu to jest jakoś nam pokazane, czy, czy coś. Eee, kokosy sobie zostawię. Wiem, że potrzebuję, co ja, co ja dalej potrzebuję stworzyć, żeby dokończyć eee, tę chatkę. Potrzebuję na pewno zrobić dachu, bo mam trzy ściany, dachu nie mam w ogóle. Żeby zrobić dach, potrzebuję jeden foundation, cztery sticky i cztery palm frondy. Hmm, dobra. To jest tak, palm frondy mam dwa w tej chwili. E, sticksy potrzebuję, no i żeby zrobić, e, chyba że foundation to jest jako ten ogólnie, okej. Czyli teoretycznie potrzebowałbym tylko czterech sticksów i czterech pa-, palm frondów. Mm, co ja tutaj mam? Nożyk, nie to, nie to, nie to, to. Okej. Palm frondy mam w takim razie dwa, sobie tutaj walnę. Sticksy zaraz też przyniosę i nie powinno być chyba problemów wtedy. To sobie rzucę tutaj. Mm, <laughs> Mam jeszcze jakieś sticksy? Chyba nic, e, takiego nie mam. Oczywiście pisaliście ludzie ostatnio, żebym na jakieś inne wysepki popłynął i sprawdził. No i tak za chwilę zrobię. Zbuduję dach, myślę, do końca. Mm, coś jeszcze ogarnę i liczę na to, że za chwilę będziemy mogli gdzieś popłynąć.
Dobra, z tego co widzę, to jeszcze mam palemkę tutaj jakąś. Materiały mogą mi się właśnie szybko dosyć skończyć, więc trzeba uważać. Um, palm frondy. Nie było ich gdzieś jeszcze tutaj? Przez przypadek? Gdzieś w którymś miejscu? Chyba nie, wszędzie są kokosy. Kokosy też można zjeść, tak jak pisaliście, więc no to jest bardzo przydatna informacja. Dalej się zastanawiam, jak to jest z tą paczką. Czy ja z nią mogę coś ciekawszego zrobić, bo tak jak też pisaliście, no to jest ta chyba paczka od y, y, Forest, y, Foresta, Boże, Forrest Gumpa, od Toma Hanksa z filmu y, Cast Away. Dobra, muszę ściąć palemkę, ostatnią prawdopodobnie na tej wyspie. Nie, dobra, mam jeszcze dwie chyba. Nawet nie wiem, czy one się tak na dobrą sprawę nie respią same. Kurczę, bo tak zauważyłem, że no chyba ostatnio już nie było tych palemek, nie wiem. Dobra, może, może źle widziałem. Ale wiem, że na pewno dzisiaj chcemy ukończyć budowę daszku, a później poszukać czegoś na jakiejś wyspie. Też pisaliście, że rekiny no są kurczę złe. Nie wiem, co to właśnie pykło na zegarku. Może godzina. A, tym się mod zmienia, tak? Tym, tym. A, ja głodny jestem, okej. Mm. Mówiliście, że można rozłupać jeszcze kokosa bardziej, tak? Żeby go dało się zjeść. Więc, że niby takiego kokosa mógłbym jeszcze rozłupać. A, na takiej zasadzie. Okej. Okay. Zjem sobie. I teraz tak, o, no, dużo sobie nie poprawiłem, ale widzę, że i tak lepiej, tak? W dalszym ciągu lepiej. Dobra, mm, na pewno chcę ściąć to drzewko teraz do końca. Bo chciałbym jednak te palmfrondy całe do zbudowania sobie daszku. Dobra, kokosiki sobie poleciały, a ja chcę palmfrondy. Tak, tutaj. Palm bunch. Okej, noc jest, to jest troszeczkę lipa. Nie, nie lubię nocy tutaj za bardzo, no. Nie wiem, kto zresztą lubi noc w takich grach. Dobra, dawać, dawać, dawać. Ja chcę palmfrondy. Nic mnie nie interesuje w tej chwili z tego drzewka, oprócz palmfrondów. Okej, dwa, dwa mi wystarczą na pewno. I teraz tak. Nie, nie to, jak zwykle mylą mi się klawisze troszeczkę. Eee, wezmę tak i teraz support. Nie, ja nie chcę supporta robić eee, z tego. Eee, roof, one foundation, cztery sticksy, cztery palm can be placed on top of cztery supports. Um, A one foundation, czy ja muszę naprawdę robić jeszcze one foundation po to, czy muszę na tym zrobić? To jest pytanie dobre. Yy, ja to będę musiał w takim razie, nie wiem, tu odłożyć, czy coś.
Mam nadzieję, że nie będę musiał foundation robić jeszcze dodatkowo. Dobrze, że wiem, że na tej wyspie ni- niczego nie ma, bo przynajmniej dzięki temu nie muszę się obawiać, że mnie coś w nocy tutaj, kurczę, zje. Tak jak w The Forestie. <laughs> To jest jedyny plus chyba tego w tej chwili. Mm, cztery T, jeszcze gdzieś tu sticks powinien być. Tak, jest stick. Dobra, jest roof w takim razie, roof. Fajnie, pyk, okej, zbudowane. Wygląda całkiem nieźle. Mam nadzieję, że tak też się utrzyma. Um, tutaj zetniemy sobie jeszcze, został, został jeden logs do zetnięcia. A tu w sumie miałem, o Boże, tu miałem palmę, a ja sobie ściąłem kolejną, dobra. Hogaty fail normalnie. Oczywiście zapraszam wszystkich też na swoje streamy, na których gram w różne gierki, głównie w World of Tanks, no ale też to, co e, tam napiszecie, też gram bardzo często, więc można sobie ze mną nawet pograć. Mm, tutaj tak zrobię, nie wiem, czy to mam położyć, czy... Okej, wystarczy w ten sposób zrobić, fajnie. Gdzie jest zapalniczka? Okej. Zrobiłem ognisko, żeby nie było za ciemno. Nie wiem też z zapalniczką, bo pisaliście ludzie, żebym sobie oświetlał tą zapalniczką. E, ogólnie, ale nie mam właśnie pojęcia, czy ta zapalniczka, no ona jest e, cały czas, tak, że no nie kończy się tam, to jest benzyn, na benzynę chyba, więc nie wiem, czy się na benzynę nie kończy właśnie. Wiecie, co ja bym zrobił? W sumie chyba kraba mógłbym zrobić i nie wiem, czy jak go potnę bardziej, czy po prostu tak go wstawić na ogień, czy to, to mi coś da. Możemy spróbować, oczywiście. Przypiec troszeczkę go. Aha, on już jest przypieczony, czy nie? Nie, nie jest. Będzie jakaś informacja, kiedy on będzie przypieczony? Czy mamy tak obok niego stać? Hmm, postoimy sobie. Ładnie to wygląda. Naprawdę. To jest o tyle fajnie. To jest duża przewaga nad Forestem, że kurczę, to naprawdę ładnie tutaj wygląda teraz. Taka, no jest jaśniejsza ta część, tak? Ta wysepka. I w nocy przynajmniej coś widać bez księżyc taki. A nie jesteśmy w lesie, jeszcze nas kanibale gonią. Mm, dobra, już? Czy jeszcze nie? Dalej jest krabem. Dobra, zostawię go. Może najwyżej się spali. Mm, co ja chcę do tego zbudować jeszcze? Chyba takie e, te by się przydały. sześć razy lashing, pięć razy sticks, więc i tak będziemy musieli e, pociąć jeszcze tą palemkę, jeżeli będę chciał e, zrobić sobie schodki. Potrzebuję pięć e, patyków oraz sześć tych linek. To będzie ciekawe wtedy, mam nadzieję. Chociaż nie wiem, czy też prędzej nie zrobić z sześć paty, sześciu patyków, czterech palm frondów i z czterech linek nie zrobić łóżka. I czy to łóżko mogę wtedy, powiedzmy, położyć w tym miejscu? Nie wiem, nie wiem szczerze.
Jak zwykle nie ten przycisk, dobra. Położę sobie tu drewienko, niech leży. Palm frondy to teraz nie jest akurat nie e, duże wyzwanie dla mnie. Bo tutaj jeszcze mam, aczkolwiek e, zwykłe sticks do wzięcia. Hmm, co jest? Nie mogę wziąć? Aha, nie mogę wziąć tego. Mogę, to nie wiem. Może go teraz zjem. Może nie zachoruję? Hmm, ch- ch- chyba nie jest źle. No, nie jest źle, okej. Fajnie, przynajmniej tyle. Mm, tak. Kolejne drzewko, palm frondy stąd będę miał, więc to nie jest właśnie żaden problem. Jeszcze oczywiście patrzę, bo mi tutaj się, z tego co widzę, niedługo toporek skończy, więc nie wiem, czy najpierw toporka sobie nie zrobię nowego, a później dopiero czegoś jak łóżko. Na szczęście toporek nie był jakimś strasz, strasznie drogim przedmiotem, więc jeden patyk tam mi tylko wystarczy, więc myślę, że jak to sobie zetnę, wezmę to sobie do siebie tam, na swoją stronę wyspy, to myślę, że co, coś z tego ciekawego zrobimy na pewno. Dobra, wezmę to sobie tutaj przy ognisku, pokroję. Zrobię najpierw w takim razie tylko kamienie. O, kamienie to może być większy problem, bo muszę do tego dwa, e, dwa kamienie, nie, jeden kamień w sumie muszę do tego znaleźć, więc to może być większy problem właśnie ze znalezieniem jednego kamyczka. Chociaż mam nadzieję szczerze, że no szybko się to ogarnie dosyć. Tak, właśnie mi się skończył topór. Generalnie potrzeba mi jednego kamyka. Ziemniaki, pieczone ziemniaki mogę też zrobić w każdej chwili. Um, tak. Okej, potrzebuję kamyka. Jeszcze jeden kamyk gdzieś jakby był. Jakby był jeden kamyczek. Ja bym się naprawdę, naprawdę nie obraził. Jeden kamyczek na tej wyspie. Widzę, że są dwa patyki, więc na dobrą sprawę to już mi ułatwia sprawę. Ale czy jakiś kamień? No kuźwa, kamienia naprawdę nie ma w dalszym ciągu. Dobra, no patyczek mogę sobie wziąć jeden z drugim. Ale z tego co widzę, no kamień to jednak było, byłaby lepsza rzecz dla mnie, bo chciałbym zrobić sobie jednak ten topór znowu. Ale nie mam pomysłu, nie, nie wiem, nie wiem gdzie mógłbym kamień znaleźć w tej chwili. Chyba dopiero na drugiej wyspie, no bo tu, tutaj coś nie bardzo widzę z kamieniami. Mówiliście, że omijam dużo przedmiotów, no ale no gdzie są te przedmioty? Ja ich nie widzę po prostu. To nawet nie tyle, że jest ciemno, no ja nie wiem, gdzie tu jest jakiś kamień. Chodzę tak z głową przy podłodze i kamienia dalej nie widzę. Mam nadzieję, że może gdzieś tutaj, na środku tej wyspy e, będzie kamień.
Widzę kraba, widzę jakieś inne ustrojstwa, widzę nawet patyków więcej. Ale na dobrą sprawę kamyczka to to nie ma żadnego chyba. Tutaj kolejne kraby, które mógłbym zebrać za chwilę. Zrobię tak. Wywalę to. Zbiorę te kraby jeszcze do przypieczenia. Podpalę i poszukam jeszcze kamyka. Jeden kamyk, naprawdę. No znowu będę miał problem ze znalezieniem jednego kamyka. To jest, to jest śmieszne po prostu na takiej wyspie. Omijasz dużo itemków, Hogaty, no ale no jakich itemków? Ja wiem, że niektóre rzeczy tutaj leżą takie, ale no to nie są rzeczy, które są mi przydatne raczej, tak? Mm, tak jak w tej chwili kamień. Gdzie jest kamień? Dobra, widzę, że się światło robi. Bardzo świetny cień. Zabawa cieniem normalnie. Dobra, kraby mogę pozbierać. O Boże, ile tych krabów jest, a ten jest jeszcze żywy. Mm, kamień by się przydał naprawdę. Nie no, nie chcę szukać teraz kamienia przez pół dnia. Ale fajnie by było, jakbym jednak jakiś miał. Aha, tylko jednego możemy dać, okej. Pyk, kraby sobie wyrzucimy. Naprawdę, to jest masakra z tym kamieniem, jeżeli o to chodzi, z tymi kamieniami ogólnie. Ja nie mogę teraz kamienia żadnego znaleźć i jak ja tutaj coś stworzę. Hmm, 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 hmm. To jest naprawdę ciężka sprawa teraz. Bo jak nie mam kamyczka, chyba że wy go już widzieliście pięć razy i mówicie, jaki Hogaty teraz jest głupi, Boże. Miał ten kamień już pięć tysięcy razy, mijał go i dalej go nie wziął, nie podniósł tego kamienia, kurde, ten Hogaty. Kto to w ogóle jest? Dobra, wiecie co ja chyba zrobię? Ja zjem sobie zaraz tego kraba i najzwyczajniej w świecie gdzieś popłynę, no bo kurczę, no mam deficyt kamieni ogólnie, więc no bez kamienia to nic nie zrobię. Bez podstawowego budulca, tak? Składnika. Mm, tutaj nie ma jakichś kamieni, kurczę, nawet żeby takiego kamyczka małego nie znaleźć jednego. To już jest naprawdę lipa. Nawet kraby są pod wodą. A kamienia nie ma. Hmm. Dobra. Tego kraba... I have to eat something so weak. No.
Jakby chciał wyciągnąć tego kraba. To było bardzo miło. Dobra, macie tutaj kraba kolejnego. Eee, czyli w takim razie tak. O, aha, tutaj jeszcze mi coś spada. To jest co to jest? Serduszko? Nie mam pojęcia, co to jest. Zaznaczę go, od tego zacznijmy. Ale zrobię tak. Wypiję w razie czego i zobaczę, czy się napełni. Mm, czyli to po prawej, tak? Aha, bo może jak jestem, może jestem właśnie zmęczony tym, czy coś? Krabosza. Okej, dobra. Aha, no to dostałem zatrucia. Świetnie. Myślałem, że już krab gotowy jest. Nie ma żadnej informacji właśnie z tym krabem. To, to jest lipa troszeczkę. Mm, dobra, nie mam kamyka, więc trzeba będzie go poszukać. Na którą wyspę mogę się udać w takim razie? Mam wiosło i nie zawaham się go użyć na pewno. Eee, skorzystam jeszcze najwyżej z nożyka. Boję się, że go zaraz zniszczę i no nie będę miał czym już całkowicie uderzać. Jeszcze coś zjem, bo nie chcę, żeby mi zemdlał też koleś od razu gdzieś na wyspie. Więc przekroję jeszcze jednego kokosa. Przekroję go, zjem i mam nadzieję, że się będę regenerował w trakcie mojej walki o przetrwanie na morzu. Dobra, jak tam? O, dobrze, prawie najedzony. Prawie, prawie świetnie. Wygląda na przypieczonego, naprawdę. Okej, dobra. Bierzemy łódkę. I leaf raft. I możemy płynąć, nie? Dobra. Okej, mogę wskoczyć? Mogę. Dobra, płyniemy. Na nieznane, na wodę. Hmm, ciekawe, czy w ogóle takie rybki można łapać. Te, też jestem ciekaw, jeżeli o to chodzi. Aha. Okej, ciekawie. <laughs> Ciekawie, że spadliśmy. Hm. Myślałem, że nie możemy tak łatwo spaść z tratwy. Ogólnie taką łódką ludzie jest chyba bliżej, nie? Jeżeli chodzi o płynięcie z, z jakiegoś miejsca do innego. Że nie, nie powinienem mieć problemów z dopłynięciem, tak? Nie, nie jest czasem lepiej pływać bez niczego.
W sensie wpław. O Boże, odpływam. Żebym ja trafił później na tą wysepkę. Zaraz wyjdzie, że Hogaty, odpłynąłeś na najdalszą wyspę. Ktoś tam pisał w komentarzu, ludzie, żebym płynął właśnie do tych najdalszych wysepek, tak jakby, bo tak naprawdę one są bliżej niż te inne wyspy, więc się tak tylko wydaje. Mam nadzieję, że tak jest. Okej. Już się chyba troszeczkę zbliżam do tej wyspy. Nie wiem, co miał znaczyć ten dzwonek, czy to, że krab już jest gotowy, czy co, ale jestem już bliżej niż dalej, okej. Wiemy przynajmniej, która wyspa jest moja. To, to jest duży plus w tej chwili. Najlepsze wiosłowanie na świecie. Lepsze niż wszystkie inne dotychczasowe wiosłowania. Widzę rekina. Widzicie go? Płynie przed nami. Może nam tratwę zniszczyć? W sensie ponton? A nie, to, to nie jest rekin. Oh my god! Wrak! Ale to zajebiście wygląda. Ej, dobra, to co? To płynę. Biorę nóż. I płynę. Ale zajebiście ten wrak wygląda. O, już mi się podoba. Ju, to już mi się podoba, naprawdę. Ale fajnie. Dobra, otworzyłem drzwi. Otworzyłem to. Znalazłem bandaż. Znalazłem silnik. I znalazłem, aha, kolejna ta i jakaś latarka, czy coś w tym guście. Okej, to, to ja w przyszłości tu na pewno jeszcze zaglądnę, bo tylko dwie rzeczy mogłem podnieść niestety w tej chwili. Ale fajnie, bandaż, taki fajniutki engine, jeden na ten, jeden na taki zwykły, na silniczek chyba to jest część. Fajnie, czyli już wiem przynajmniej, że tu mam taki wrak bardzo blisko, do którego na pewno jeszcze zajrzę, widzieliście, tam było jedno wiosło chyba, więc na przykład mógłbym wiosło zostawiać na jakiejś wyspie. Bym, żebym się nie bał, że w ogóle będę bez wiosła wtedy. Fajnie, naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie. Fajnie taki wrak odkryć. Naprawdę miłe uczucie i to, że właśnie pod wodą można sobie go zeksplorować. To jest to, to, to jest naprawdę duży plus dla, e, dzięki temu dla tej gry, dla Stranded Deep. Miejmy nadzieję, że wprowadzą troszeczkę jeszcze rzeczy niedługo, albo jakichś usprawnień. I zobaczymy, co odkryliśmy na tej wyspie. Może inną formę życia, może piratów. Nie, pewnie piratów nie ma, ale może coś znaleźliśmy ogólnie, dobra. He, biorę nóż w razie czego. Z nożem się powinno szybciej biegać, jak w C S-ie. He. E, kamyki, ja muszę na pewno kamyki do siebie przywieźć. To jest to, coś co mogę tu zostawić. Myślę, że bandaż mogę zostawić w tym miejscu. Albo nawet silnik, czy coś. To nie powinno zniknąć jakoś. A wziąć kamyki wszystkie. Kurde, kamyki to jest naprawdę sprawa priorytetowa w tej chwili na wyspie.
E, na Bergamutach. E, czy tutaj jest coś ciekawego ogólnie na tej wysepce? Czy to po prostu kolejna taka wyspa e, randomowa, tak? Chyba że ja sobie zrobię tutaj siekierkę, o, to też nie byłby zły pomysł, tak? Żeby sobie sie- siekierę zrobić, tylko lashinga nie wziąłem w takim razie, ale wezmę to. Mm, gdzieś tu powinien jakiś lashing być chyba, nie? Chyba. Nie. <laughs> Nie. Na pewno nie ma. Nie ma żadnych e, tych linek tutaj. A kamyków tu też za dużo chyba nie ma, z tego co widzę. Uboga ta wyspa troszeczkę. Nie no, są patyki, więc to, to zawsze jakiś plus. Dobra, widziałem już jeden kamyk. O Boże, deszcz! Okej, pierwszy raz mam deszcz, jest bardzo głośny z tego co słyszę. Dobra, kolejny kamyk. Nie wiem, czy coś mi się stanie, jak ja zmoknę, nie mam pojęcia bladego. Spróbuję zobaczyć jedną rzecz. Jak wezmę bandaż, mogę go użyć jakoś na sobie? Chyba nie. Dobra, jeszcze są jakieś kamyczki, albo właśnie lashing, lashing, lashing. Nie ma lashinga, trochę lipa. Nie, jest, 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 okej. Okej. Podejdziemy sobie tutaj w takim razie. Nożyka nie chciałem wyrzucać. Okej. Dobra. Więc zrobię w takim razie coś w tym guście i myślę, że w kolejnym odcinku przywiozę kolejne kamienie do siebie na wyspę już. W takim razie w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Piszcie swoje propozycje w komentarzach pod filmem, co można zrobić ciekawego jeszcze. E, jakieś swoje tipsy, co, gdzie można znaleźć resztę rzeczy, na przykład do silnika, czy to się przydaje taka motorówka. E, dzięki za oglądanie i na razie.